Uśmiecham się szeregowy, a życie że tego nie cierpię. Lecę szefie I po krzyku. Panowie osiągnęliśmy pełną Hektor Max Slay. I to całe trzy czasy. Wiecznie młod... Słodki Ekscelenty yeah. Jesteśmy nawodnieni, wypoczęci i gotowi na paparazzi Na ten przykład dzisiaj spałem jak zabity <grym> Jacyś hmm, Za to ja zauważyłem, że po zmroku lemury zachowywały się podejrzanie cicho Może jest jeszcze sztuka A. Fragment korony Juliana Nadgryzione korony Juliana I o, Skakalnia Nikt w niej nie spał <grym> Coś mi tu śmierdzi, panowie <grym> Lemury były na gigancie. A, alarm strażniczka na trzeciej! A, Dywersja taktyczna szybko. A, o, o, 12, nie się... Tak po prostu zrywać.